Siemka, siemka, witam Was niesamowicie serdecznie na naszym kanale. W końcu znalazłem trochę czasu i muszę na biegu nagrać film, bo rano muszę wstać o godzinie czwartej, w pół do czwartej muszę wstać do pracy, wyprowadzić psy, dać im jedzonko, zrobić sobie kawę, żeby się obudzić, bo jak nie wypiję dwóch, trzech kaw, to jestem normalnie zombie. Dlatego muszę na biegu nagrać ten film. A film jest o czymś mega. Mega. Specjalnie przygotowałem taką chińską, chińską oprawę. No i pokażę Wam coś zarąbistego. Drugą i trzecią monetę serii, jak się pewnie domyśliliście, pięciu generałów, Mai Chao oraz y, Zhang, Zhang, Zhang Fei. I monety są, oczywiście, pewnie się znajdzie część osób, które, które <laughs> mi znegują moje zakupy, gdyż one, gdyż te osoby nie uważają to, co chcę przedstawić za monety. Nazywa, różne, różne nazwy, różne nazwy e, widziałem, że to e, medaliki, że to nie monety, że no, od dzisiaj nawet przeczytałem, że to są e, paskudztwa, szkaradztwa, jakoś tak. No słuchajcie, słuchajcie. Jeżeli ktoś takie coś nazywa szkaradztwem, o gustach się nie dyskutuje. To jest sprawa indywidualna każdego z Was, gdyż dla mnie to szkaradztwo nie jest. Moneta jest, <laughs> kuźwa, jest wyrąbana w kosmos, nie oszukujmy się. Mam drugą i trzecią monetę z serii. Nie wiem jeszcze, która jest która, no ale zobaczcie to. Czy takie coś można nazwać szkaradztwem? I tutaj nawet, y, czego generalnie nie robię, kuźwa, nie wiem, czy to mi się uda tym razem, chociaż chciałem to zrobić, no bo kapsel jest tak spasowany, no to nie będę już wyciągał, i tak dobrze widać. Zobaczcie, czy coś takiego można nazwać szkaradztwem? To są trzy uncje czystego piękna. Zawsze powtarzałem, kupujcie monety, które wam się podobają. Nawet jeżeli, jeżeli, jeżeli nawet, chociaż w tych, jeżeli chodzi o te monety, nie sądzę. Coś by poszło nie tak. Macie zawsze trzy uncje czegoś, co jak oglądacie, to wam zawsze sprawi radość. Z samego oglądania. No monety są wyśmienite. Piękne. Moje klimaty. Daleki Wschód. Wojny. Kilkaset lat, kilkaset, kilka...
Kilkanaście set, podejrzewam. Lat temu. Wojownicy. Mega, mega. Black Proof. Monety są, monety są wyrąbane w kosmos. Oczywiście cena jest kontrowersyjna, bo kontro, kontrowersyjna, gdyż płacimy, no nie płacimy mało, nie oszukujmy się, nie płacimy mało za takie monety. Można oczywiście kupić sobie ileś tam zwykłych monet bulionowych, ale czy z oglądania zwykłych monet bulionowych można czerpać tyle radości? Nie zrozumie tego ten, kto takiej monety nigdy nie trzymał. Nie zrozumie tego ten taki, jak ja to nazywam, ortodoksyjny staker, który tylko kupuje tuby, tuby, masterboxy i, i ładuje to, ładuje to do, ładuje to do tego, do, do sejfu. To musi zrozumieć taka osoba, <laughs> nie wiem ile ich jest, ale no, podobnych, podobnych upodobaniach. Mi te monety się bardzo podobają, dlatego też je zakupiłem. Cena, no mówiłem już o cenie, no nie są to monety tanie i jest mi przykro, że no nie wszystkich pra-, prawdopodobnie, no nie wszystkich możliwe, że, że, że nie stać na takie zakupy, gdyż no trzeba, no, no trzeba trochę za nie zapłacić, no. Mi się akurat udało, udało zrealizować, jak mówiłem wcześniej, zrealizować zyski na yy, z krypto. Powód wam mówiłem i po prostu uciekłem do takich monet. Uciekłem do takich monet, Jasona praktycznie wykupiłem i postanowiłem wejść w większą ilość, a to nie jest jeszcze najlepsze, najlepsze zakupy, jeszcze lepsze zakupy będą. To jest, to jest taka, taka yy, górniejsza półka, ale nie, nie najgórniejsza. Jeszcze lepsze monety będą niebawem. Yy, no co ja wam mogę powiedzieć? Nakład pięćset sztuk, trzy uncje srebra pięknego. Nie będę wam mówił całych detali, nie będę robił jakiejś prezentacji. Monety podpatrzyłem oczywiście u, u, u rekina, także jeżeli chcecie czegoś się więcej dowiedzieć o tych monetach, yy, wstąpcie do rekina, o ile jeszcze ich u rekina nie widzieliście.
Wielu z was, wielu z was, wielu z was, no część z was uważa, że, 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 że za jakiś czas to będzie cena, cena złomu. Z tym się nie zgodzę, że to będzie cena złomu, bo nikt, nikt takiej monety w cenie złomu nie sprzeda. Jeżeli ja bym miał tą monetę sprzedać, nie wiem ile teraz, po ile teraz jest yy, yy, uncja, powiedzmy, niech, niech będzie na dziesięć, strzelam, nie strzelam, powiedzmy strzelam, tak? sto trzydzieści złotych. I jeżeli ja bym miał tą monetę sprzedać za trzysta dziewięćdziesiąt złotych, za czterysta, no to nie wiem, w jakim bym musiał być stanie, stanie, w jakim stanie bym musiał być psychicznym, żeby taką monetę oddać za czterysta złotych. Jeżeli, jeżeli słyszałem, że, że jest jakieś naganianie na mało doświadczonych stakerów, jeżeli ktoś nie potrafi inwestować, niech w ogóle nie inwestuje. Ja takie monety kupuję świadomie i takie pierdzielenie, że, że jakieś jest naciąganie na monety, które będą za miesiąc warte cenę złomu. No spójrzcie na tą monetę. Czy, czy tak, to jest moneta. To nie jest y, medalik, to nie jest token. To jest oficjalny środek płatniczy. Yy, generalnie, no, jak ja bym się uparł, no to ja mogę jechać do, do, <clears throat> do Niue i po prostu, i po prostu zapłacić tym. Jeżeli mi, mi nie przyjmą, no to mogę iść do banku, to wymienić na, na ile to jest? pięć dolców? Powiedzmy, że to jest pięć dolców. Tak, pięć dolarów. To tutaj jest pięć dolarów. I, i nazywanie tej monety świecidełkiem, medalikiem, tokenem czy kuźwa medalem jest błędne. To tylko świadczy o braku, o braku wiedzy osób, które negują te monety. Ja nie neguję takich ortodoksyjnych stakerów, którzy kupują y, tubę i wsadzają do, do, do y, sejfu. Każdy ma swoje strategie, strategie inwestycyjne. Ja się swoimi strategiami inwestycyjnymi z wami dzielę, ale nikogo nie neguję. Jak ktoś lubi mieć w sejfie czterdzieści kilogramów srebra i tylko myślą się tym cieszyć, o, mam czterdzieści kilogramów srebra, super. Jest to jego sposób na inwestowanie, to jest jego strategia. No i okej.
No, no co ja mogę mieć do takiej osoby? A jeżeli ja sobie kupuję taką monetę, no przecież to są moje pieniądze. Tak? Czemu, czemu osoby trzecie yy, star- będą się starać mi wmówić, że, że wywaliłem pieniądze? Ja pieniędzy nie wywaliłem. Ja tej monety nie sprzedam i będę sobie ją wyciągał co jakiś czas i cieszył tą nią monetą oko. I ktoś, kto nie ma pasji, nie ma zamiłowania do monet. Oczywiście są, no, są, są bardziej, są oczywiście są personaci, ale są może tacy bardziej kuźwa zawężeni, że na przykład lubią tylko na przykład monety rzymskie i tylko monety rzymskie zbierają i tylko monety rzymskie dają im radość. Są osoby, które zbierają Unię Łacińską monetarną i tylko takie monety sprawiają im radość. Ja lubię i monety rzymskie, i lubię monety z Unii Monetarnej, lubię monety brytyjskie, lubię wszystkie monety. I takie monety też lubię. Jest to świetna sprawa. Nie namawiam nikogo oczywiście do zakupu tych monet. Chcę wam tylko się po, pocieszyć z wami, kuźwa, moimi zakupami. Ale nie lubię, nie lubię jak, jak ktoś yy, neguje te monety. Skąd, skąd tacy przeciwnicy monet super premium mogą, mogą stwierdzić, co będzie za dwadzieścia trzydzieści lat? To są, po, to są pierwsze monety, takie super, takie, takie arcydzieła, które się pokazują na rynku polskim. Skąd możemy wiedzieć, jak, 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 jak ten kierunek monet pójdzie? Może faktycznie padnie. Może faktycznie to będzie straci na wartości, o tak. Ale w moim przypadku ja już jestem zarobiony, bo radość, jakie te monety mi dają, że trzymam te monety w dłoniach, że ja je mam i oprócz mnie ma tych monet pięćset osób, tego mi już nikt nie odbierze. Jestem mega zadowolony z zakupów i nigdy tych zakupów żałować nie będę. Oczywiście nie kupujcie tych monet, <laughs> ale, ale pewnie będziecie tego żałować. <laughs> Skopiowałem tego, no. Yy, tego, no, jak on tam ma? Drewniaka. Dobra, rozgadałem się. Gdzieś czytałem dzisiaj jeden komentarz i tak trochę się podpaliłem. Także to jest taka moje trochę, moja, moja trochę odpowiedź na coś, co nie do końca się z czymś yy, zgadzam. Dzisiaj kupiłem na przykład dziesięć kolejnych monet.
Rafał, dzięki wielkie. Super zakup. Super mega zakup, ale to zobaczycie za jakiś czas. Kupuję monety, które mi się podobają, a przede wszystkim, przede wszystkim, chociaż to jest <laughs> wyjątek, ale przede wszystkim monety tanie. Dużo i tanio, to jest moja dewiza. No ale tutaj wyjątek to jest wyjątek i wyjątek potwierdza regułę. Także to tyle z mojej strony. Mam dwie, dwie, drugie, trzecie i trzecią monetę z serii. Będę się starał zdobyć monetę pierwszą, ale to, ale to poczekam, aż będzie w cenie złomu i wtedy kupię za trzysta dziewięćdziesiąt złotych. <laughs> Dobra, dobra, koniec. Tyle z mojej strony. Wielkie podziękowania dla, dla Was, dla moich najlepszych widzów na świecie. Ostatni filmik z, z Moniką cieszył się, bardzo się, ucie-, bardzo się z, ucieszył popularnością. Fajnie wyświetlenia mi skoczyły. Także Monika niestety już pojechała, wróciła z dziećmi do domu. Ja zostałem sam. Więc, ale kto wie, może, może jeszcze się ten szalona Monika pokaże. Mam jeszcze do odebrania kilka monet. W sumie jedną monetę mam do odebrania mega. To jest przedostatnia moneta z listy marzeń. Yy, ostatnie monety, ostatnia moneta będzie bardzo ciężko. To już mówiłem o tym wcześniej, kto wie, to wie. No ale ostatnia moneta to, to bym musiał nie kupować monet przez chyba z pół roku. W moim tempie. Dobra. Ile mamy? Ja pierdzielę, czternaście minut. czternaście minut. No i dobra. To tyle, to tyle z mojej strony. Jakbyście chcieli poznać jakieś normalne strategie inwestycyjne, czyli kupowanie tubki albo masterboxa, zapraszam Was do naszego Discord. Link będzie w opisie filmu. Jeżeli byście kupow-, chcieli pokupować jakieś monety, pokupować. Jeżeli byście chcieli poznać strategie inne, nawet takie popierdzielone jak moja, też możecie wpaść do Discord. Link w opisie filmu. Dobra, koniec bajerowania. Zostawcie jakiś ślad po sobie. Ci, którzy mnie znienawidzili, nie, nie ten, nie, nie, nie wyzywajcie mnie w komentarzach. A podzielcie się, podzielcie się jakoś w, kultur-, w kulturalny sposób, co wy myślicie o zakupach tych monet. Czy macie taką pasję, takiego pierdca jak ja? Czy może nie macie takiego jak ja? E, Napiszcie, co, co myślicie o takich zakupach. Chciałbym wiedzieć, ilu z moich widzów trochę podziela moje, moje, moje pasje, a którzy, którzy, którzy mniej.
Łapki w górę. Trzymajcie się i cześć. No dobra, to jeszcze nie koniec. Już mam, już mam wystrój zrobiony, także kolejna będzie, będzie petarda. Będzie, będzie mega, mega, mega petarda. Jest to moneta z, z, jakby to fajnie ująć, jest to gruba moneta. A tu jeszcze będziecie mieli większą zagwozdkę, że to jednak jest moneta. Pokażę wam tylko pudełko, ale to tak, żebyście się nie skapnęli. O tak. Tu mamy pudełko. Widzicie? <laughs> Żebyście mogli zobaczyć z każdej strony. Dobra, pokażę wam trochę więcej, no. Pokażę wam trochę więcej. Jest smok. Eee, no i tutaj, tutaj jest grubo. To jest taka... Takich monet tej kategorii mam kilka. Mam kilka. I najlepsze jest to, że to jest moja ulubiona mennica. Ulubiona moja mennica, bliska. Yy, no, jestem z Gdyni. Yy, I no to jest miasto blis-, bliskie mnie. Yy, w Gdańsku byłem w wojsku. No i, i dlatego to jest też, nie tylko dlatego oczywiście, ale też między innymi yy, dlatego. Ale przede wszystkim, że robią mega. Robią mega monety. Coś, ta ostrość, te znaczki chyba tu przeszkadzają. Dobra. Także macie tutaj zapowiedź, macie tutaj zapowiedź kolejnej. O, ktoś do mnie dzwoni. Muszę, muszę, muszę kończyć. Łapki w górę, trzymajcie się i cześć.